Mordeczki, cześć, witajcie mordeczki na moim kanale. Ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku właśnie urodzono mi dwie pandy. I tutaj widzę, że ja jestem bardzo ucieszony, bo dwie pandy urodziły, ale, ale niestety, ale niestety musieliśmy jedną pandę, dwie pandy zabić, o, bo po prostu ich było aż pięciu. I bym jakby, bym już miał co jakby je chcę mieć. Yy, te yy, pandy, że chcę mieć w takiej dużej ilości, to nie? Nie wiem. To na przykład może mi rosnąć, nie? I w dzisiejszym odcinku właśnie przejdźmy na e, tutaj przetrwanie. I wybierzmy się jakieś jedzonko. Oczywiście nie chcemy, aby oj, nie chcemy, aby nasze jedzonko tutaj było troszeczkę zmarnowane. Proszę. Tutaj lecą inne. No i tutaj powoli nam idą. I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moje piękne pandy, ale na razie nie chcę, aby tutaj były z takim bardzo zmęczeniem. I nie chcę akurat tego, aby moje pandy były z takim zmęczeniem, że ho, ho, ho. Ale po prostu chciałem wam się pochwalić, że miałem pięć pandy, a niestety już nie mam, bo musiałem kilka pandy zabić. No tak. Aha. Trzy. Trzy pandy musiałem niestety zabić. To jest dla mnie bardzo szokujące, że musiałem to zrobić. Ale jeśli jesteś dziewczyną, to proszę nie płacz. To proszę nie płacz, bo wiem, że to było troszeczkę smutne, ale raz się żyje i trzeba tutaj zaszalać troszkę. Oczywiście czasami patrzę, czy dobrze jest w mojej okolicy. I w dzisiejszym filmie yy, pokażę wam Co wy tu wam pokazać? Mm. Jesteśmy bardzo do poprzedniego. Czyli tak, jest to, jest, jest i jest to. To już właśnie będzie smażyło. I wpadajcie na kanał Bula i koledzy Kowal. E, wpadajcie do Buli. E, wczoraj wyszedł film, ale bez głosu niestety, bo rozmawiałem z Bulą na tym odcineczku. Rozmawiałem z Bulą na tym odcineczku. O, już się wlezli. I na tym odcineczku sobie gadaliśmy. Co nie? I o, i właśnie w dzisiejszym odcineczku coś wam pokażę, bo odkryłem Ameryczkę. Odkryłem Ameryczkę. Mm. To obiecałem wam, że zrobię film, gdzie będzie odkryta Ameryczka. I gdzie po prostu pójdziemy sobie tam. Oj, oj, oj. Coś się źle, źle zrobiłem. Na szczęście ma się przy sobie rzeczy. I można sobie to zrobić. Czy nie? No. Właśnie. Dobra, właśnie nurkujemy tam. Nurkujemy tam. Troszeczkę, a to w ogóle. No, zobaczymy tylko coś. To w ogóle jest to mnie bardzo dziwnym oznaczeniem. Bo jak wiecie, bardzo dobrze steruję, steruję Minecraftem. Bardzo dobrze znam Minecrafta. Tylko to coś tutaj znalazłem. Ja się zastanawiam takimi rzeczami. Ale tutaj też mają sobie inni sobie się tu kąpią. Na przykład patrzcie, rybki sobie tu kąpią się. W ogóle wszyscy się mogą kąpać, oprócz ludzi. O, um, a w dzisiejszym odcinku patrzymy, co jest w tej skrzyni. O tak, w tej skrzyni ma nic ciekawego. No to jest ten taki mobek. Ja nie lubię tych mobków. Nie wiem, po co je wymyślili te mobki. Ale wodne mobki są niezbyt fajowskie.
Nie są niezbyt, że są, nie są fejowskie, wiecie. Ja kocham tylko i wyłącznie rybki. I nie tych wodnych. Dobra. Albo czekajcie, mam pomysł. Możemy sobie tu chodzić, czy coś? Nie, ale tu mamy coś takiego dziwnego trochę, ale to też nam jest potrzebne. Tu oczywiście byłem. Kurde, mordeczka. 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 Ile oni w ogóle mają życia? Uuuu. Ła, widzimy mojego pieska. Na dzisiejszym odcineczku. Oj. Mm, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O, tutaj przyszło mi wiadomo, że mój jeden z ulubionych youtuberów zrobił film. Ogólnie <coughs> jeśli lubicie Paliona, wpadajcie na kanał Palion. <laughs> Ja też wpadajcie na kanał Wula i Koledzy Kowal. Ten kanał dopiero się rozwija. I ma dwa subskrypcje. Dwa subskrybenty. Ponieważ dziękuję za te ostatnie piętnaście subskrybentów. Będę taki szczęśliwy, jak daliście mi subskrybenty. Byłem strasznie ucieszony, że daliście mi subskrybenty, że panujecie nad moją pracą, że wiem, że się troszczycie o to, co robię. Troszczycie się o wyświetlenia, bo wyświetleń już mamy dosyć dużo. Jak wiecie, na czterysta wbija nowy uczestnik, który nie możemy powiedzieć imienia, bo jeszcze nawet nie wiem, jak on będzie miał ten. Podobno będzie miał ksywkę. Ja bym chciał, żeby miał ksywkę Burak. <laughs> Nie no, a, to chcę to, tak? Proszę. Ale znieśmijają, znieśmijają. No chodź, no chodź do mnie.
Cześć. Ona będzie mi jajko. Widzicie, taka współczesna praca. Ona będzie przeze mnie lubiana. I ona będzie mi, jakby ja i będę dała ciasteczka. Już patrz, ile ma, patrzcie, ile mamy już buraków. Dużo mam tych buraków. A czekajcie, muszę, muszę coś sprawdzić tutaj. O, musimy wyjść na kreatywnego na chwilę. Bo coś mi tutaj nie wyszło. Chyba że czekajcie. Muszę coś zrobić. Starczy. Dobra. Starczy mi. Ja na chwilę to odłożę. O, czekajcie chwilę, ja muszę coś dać dla mojego kamarka. Chodź, kamarku, bo byłeś głodny. Strasznie, co? Nie byłeś głodny. No, mój zakamarek to. Mój Kamilek to jest w ogóle taki śmieszny, śmieszny papudżak, że papudżak jest dla niego fajny.